Witajcie widzowie! Tutaj Shogun dwa tysiące, jest ze mną Wick i Lukni, czyli Łukasz i Bartek. A ja, a ja jakby ktoś nie wiedział z innych odcinków, jestem Maciek. Jestem Maciek. Dobra, nieważne. Ym, no i będziemy trollować na Skyblocku. Chyba nie będziemy wykonywać zadań, ale będziemy coś tam trollować. Ej, aha.
Eee!
Gmy. Y, gmy zero.
<laughs> Patrz! <laughs> Jezus. <laughs>
<laughs>
Dobra, koniec, koniec. No!
A! Gmy.
Nie lubię cię.
A nie! Moje... No żal mi was!
Co, idiota?
Moje itemy.
Mm, nie lubię cię. Znów ci odwala.
No.
Żal mi cię.
Ej, rozwalamy, Łukasz.
Już się nie bijemy, już się nie bijemy.
A, a, dirt.
No coś ci się chyba pomyliło.
Już się nie bije, jakie lagi, no wiesz co.
No co wy tutaj robicie? Jeszcze nie.
Nie macie. Jest! Ej, czemu ja chciałem to rozbudować?
Już się nie bije.
No co ty bloki trawy sobie wziąłeś?
No.
Czemu? A mogę diaksa?
<laughs> Nie. A, myślałem, że masz kreatywa. Sorry. Yy, zaraz, gdzie są te perły? Tu. Będziemy szukać endu.
<laughs>
Żal mi was. Kto to zrobił?
Nie wiem.
Ale co? Ale co? Ale co?
Nieważne.
No, żal mi was.
Nie!
No Maciek,
Ty mnie zepchnąłeś.
No!
Maciek, żal mi cię.
Możecie się uspokoić?
No Maciek cię bije.
Bo ja cały czas ginę.
No żal mi.
Ej, Maćku.
A mi ciebie zepchnąłeś mnie. Co?
Ja się przesuwałem.
Co?
Już grajmy na poważnie, okej?
No dobra.
Okay?
No sorry.
To Bartek T P.
Żal mi was.
Ja chciałem zburzyć sobie drewno.
A, już ten. Dobra.
No!
No, żal mi
Ty mnie zepchnąłeś przed chwilą.
go niechcący.
Gdzie on jest tam?
No, Shogun.
No bo zepchnąłeś Bart.
Shit, no może... No!
No niechcący.
To możemy już grać na poważnie?
No.
To zasadźcie może drzewo.
Gmy zero. Już się nie zabijamy. A, ała. Ała. Ło, ale to dużo życia odbiera. Au.
No.
Sorry, perłą cię walnąłem. To jest odcinek.
To nie jest odcinek, my się cały czas bijemy tylko.
Już Maćkowi odwala.
No chyba tobie. Ja oddaję tylko.
Jak ja się tylko lekko zepchnąłem. Przesunąłem się tylko.
No zrobiłeś tak, tak. Tak.
Oj.
Teraz już na poważnie gram, okej?
Jak ja coś robiłem.
I oddajcie mi moje cztery drewna, stak dirtu i...
No, szukamy endu.
No stack dirt.
A!
Sam umarłam.
Gm. Szukamy endu. Gmy y, jeden. I wiem, jak oni zrobili Skyblocka w WorldEdicie.
No.
Moje oczko.
Dobra.
I gramy bez game modów, dobra?
No.
Ja tylko
Powiedz to Maciek.
Szukam endu teraz.
sobie od... Ja tylko...
Ja teraz szukam endu, jakby co.
No endu tutaj.
<laughs> No.
Powodzenia.
Nie no, żartuję.
Dobra, ja robię jakąś małą platformę taką.
Zobaczę, czy jak będę cały czas prosto szedł, to czy gdzieś dojdę.
No, no
Maciek.
Co?
Bartek, ogarnij się. Masz G M A. Sobie wziąłeś ten dirt. To sobie diaksy wezmę.
A po co wam diaksy?
No, potrzebne.
Do czego niby? Nie, dobra. P S. O, jednak można T P S W.
No, jaki lol.
Dobra.
No, żal mi go.
Dobra.
Rozłączył się, dodaj.
Sorry, że cię tepnąłem, ale... Nie ma Bartka?
Nie.
Żal mi go.
Ty go dodaj.
No, jestem.
No, sorry, że cię...
Shit! No! I który zebrał moje itemy?
Ty.
Okej.
Nie, nie.
Co wy robicie?
Ja cię tepnąłem.
A może z drewna, żeby to ładniej wyglądało?
No z drewna, od razu z diaksów.
No, żal mi cię.
Czyli nie mamy drewna.
No i co? No i możemy sobie zespawnować i poza tym drzewo jest.
To jest mój craft. Ale nie urosło.
Teraz urosło.
O, fajnie.
Tylko można na Skyblocku wziąć jakieś coś.
Surowo.
Nie! Nie!
Wiecie, że na Skyblocku można mieć złoto?
Wziąłem twoje itemy, bo umarłeś obok mnie.
No!
Co
Od,
Wiecie, że na...
miałeś?
oddaj,
Ale co
Wiecie,
oddaj.
miałeś? Co miałeś?
to...
czterdzieści, czterdzieści dirtu, dwie mączki kostne i... Yy,
Mam trzy, mam ten, mam trzydzieści cztery. I co?
dobra, może być.
Wiecie, że na Skyblocku można mieć?
I sześć drewna.
Nie mam. Ale mogę ci
W
Musisz mieć.
dać.
Skyblocku można mieć surowce, sztabki złota, wiecie o tym?
Masz.
Co?
P.
Po co mi tyle tego?
No wiem. Wiem, z pigmenów.
To dobra, to kto idzie na tamtą platformę?
Ja.
Dobra, już gramy bez game modów. Ja gram bez game modów.
Hmm.
Sobie robię własną wyspę.
Pomogę ci, Bartku, żeby... Ja robię ładniejszy most. Nie, ja chciałem bez game moda. Gmy. Yy, zero. Trzeba zrobić generator kobla.
Aha, jak,
Fuck!
Zrobię krótkie cięcie. Dobra, już jestem.
jakbyście nie wiedzieli, to
Robimy generator... A nie, to, to trzeba wyrzucić.
nie przerywaj.
Nie chcę.
Jakbyście nie wiedzieli, to dirt mamy Creative'a.
No.
Sobie trochę wzięliśmy.
Co? Co ty mówisz?
Nagrywamy jeszcze?
No.
Teraz?
No. Ja robię generator kobla.
Mhm.
Lagi.
A to,
Ej, pożyczcie trochę dirtu.
Ło, ło. Trochę nie. <laughs> Poczekaj.
to jest moja skrzynka.
Pożyczcie dirta.
Jakie lagi normalnie.
Nie ma lagów.
Nie ma.
Ale ja mam lagi.
Pożyczcie dirta. Kto wziął lawę?
Ja wziąłem, bo robię generator kobla.
Aha, jak mi ktoś weźmie, to ze skrzynki was nie lubię.
A.
To jest moja skrzynka tutaj na samym rogu.
Tu?
Mm.
No.
Ty masz tak mało drewna?
No.
Łukasz, patrz, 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 patrz. Patrz, patrz, patrzaj.
No, żal mi się.
Co? To nie było z kreatywa.
Dobra.
Wiem.
Użyję twojego craftinga.
Tylko nie spychamy się, oki.
No kto już tam ma szkło?
Kurde, wyszedł obsydian. Gmy. Muszę zcheatować. Gmy jeden.
To co odwalasz, Maćku?
No bo w obsydian wyszedł zamiast kobla.
Dobra.
Gdzie jest wiaderko? Dobra. Gmy zero.
Drewno.
Co dirta da?
Kurde. Gmy jeden. Muszę zniszczyć obsydian.
Kto da dirta?
Gmy zero. No weź sobie! Jaki tak trudno dirta.
Mieliśmy na survival.
A, a, a. Kurde. Gmy zero miało być. No. Yy,
Mogę zrobić dzień. Jabłuszko!
tabuszko.
Moje!
Moje!
No.
<laughs>
O. Lol.
Sadzonka!
Dobra, zrobię tak.
Mam sadzonkę!
Sadzonka. Fuck you!
No, co robicie?
Ktoś mnie walnął.
Ale to była moja sadzonka!
Nie wejdźcie tu w to, ani tego nie zbierajcie, ani nic. Nie muszę poprawić.
No jak to wygląda?
Yy, no.
Aha, i nie zabijamy się skacząc z wyspy.
O, laga mam.
Muszę wziąć sobie troszkę dirta.
Może byście zasadzili drzewka?
Kopiemy pod siebie?
Ma ktoś dirta?
Ej, Łukasz, ej, ej, Shogun, Shogun, skameruj mnie. Skameruj mnie.
A! A, zginąłem. Muszę zcheatować.
O Jezus, to było mądre.
Dobra, nie zwracajcie na nas uwagi.
Ej, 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 Shogun, skameruj mnie. Skameruj mnie, proszę.
No, kameruję.
Ska skameruj, skameruj mnie, skameruj.
No.
Kopiemy pod siebie. Ui! <laughs> Wow. Kameruj.
Ale ty mnie nie kameruj!
<laughs>
Moja ciocia tak kiedyś powiedziała.
Wow!
<laughs> Co ty robisz? Co ty odwalasz?
O, lawa. Utopię się.
No, Bartek, <laughs> żal mi cię.
Ui. Ja idę pierwszy kopać.
Ja... Ale ja, ja zrobię kill off sobie.
No. No Bartek, żal cię, idź stąd.
Gdzie jest drzewko? Tutaj.
Co ja?
Trzeba czekać, aż drzewko urośnie.
Idź stąd.
Ja drugi idę kopać.
Wow. No nie.
No.
Tu jest wspólna skrzynia. Tu, ta.
Ja.
Wow. <laughs>
Swim lava. Jesteś swim lawą. Daj trochę kobla.
Ja chcę na kilof. Ja chcę na kilof, ja chcę na kilof.
Nie, mam tylko trzy.
Ale daj wszystko kobla, co masz, no bo muszę to jakoś zabezpieczyć.
Wow.
No, ja... No, żal mi was. Najpierw ja miałem, potem Maciek.
Ale ja chcę tylko na kilof, na miecza.
Ja też